Sprawa, którą dziś przedstawię, jest mało znana, a jednocześnie bardzo tajemnicza. Przeniesiemy się w niezwykle malowniczy, wyjątkowy zakątek globu, jakim są Hawaje. To tam miało miejsce zaginięcie osiemnastoletniego Daylenna. Sprawa wydaje się z pozoru prosta do wyjaśnienia. Wszystko skomplikowało jednak ostatnie zdjęcie, jakie nastolatek zrobił przed zniknięciem. Mam na imię Michał i zapraszam do wysłuchania podcastu. Daylenn Pua urodził się i mieszkał na Hawajach. Konkretnie była to wyspa Hawaii, największa spośród wszystkich wysp archipelagu. Z tego powodu jest nazywana Wielką Wyspą. O Daylenie i samej sprawie nie ma zbyt wiele informacji w ogólnodostępnych źródłach. Wiemy, że w chwili zaginięcia Pua miał osiemnaście lat i był uczniem szkoły średniej. Chodził do szkoły dwujęzycznej w mieście Kealakekua. Moki, bo tak nazywali go bliscy, określany był jako energiczny i ambitny chłopak. Daylenn miał też bardzo konkretne plany na przyszłość. Marzył bowiem o tym, żeby zostać cukiernikiem. Pasją nastolatka były także piesze wędrówki oraz odkrywanie nowych miejsc. Niestety to zamiłowanie okazało się zgubą dla bohatera tego odcinka. Przejdziemy teraz do wydarzeń poprzedzających zaginięcie chłopaka z Hawajów. W środę dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piętnastego roku Daylenn odwiedził swoją babcię, Martę Bear. Kobieta mieszkała w małej miejscowości Waianae na wyspie Oahu. W tamtych okolicach odbywała się wycieczka szkolna Daylenna, dlatego osiemnastolatek postanowił po jej zakończeniu zobaczyć się z babcią. Podczas jednej z rozmów podzielił się swoim marzeniem o zdobyciu słynnego szlaku Stairway to Heaven. Marta odradzała wnukowi ten pomysł. Atrakcja ta była zamknięta, władze nie zezwalały na niebezpieczną wspinaczkę. Za złamanie zakazu groziła grzywna nawet w wysokości tysiąca dolarów. Kobieta miała nadzieję, że Daylenowi ten argument przemówi do rozsądku. Nastolatek jeszcze tego samego dnia na swoim profilu na Facebooku opublikował jednak zdjęcie słynnych schodów Haiku z podpisem Stairway to Heaven. Hiking this insane hike tomorrow. Wish me luck. W wolnym tłumaczeniu brzmiało to mniej więcej tak: schody do nieba, jutro będę się wspinał po tym niesamowitym szlaku, życzcie mi szczęścia. W tym momencie przejdziemy właśnie do tego, czym owe schody do nieba w ogóle były. Miłośnikom muzyki rockowej przyjdzie pewnie na myśl epicki utwór zespołu Led Zeppelin o takim właśnie tytule, ale jest to oczywiście błędny trop.
Schody Haiku, zwane również schodami do nieba lub drabiną Haiku, to stroma stalowa konstrukcja na wyspie Oahu. Jest ona trzecią co do wielkości wyspą Hawajów, ma jednak największą gęstość zaludnienia. Na Oahu mieszka bowiem około miliona osób, czyli siedemdziesiąt procent całej populacji Hawajów. Zdecydowana większość to mieszkańcy Honolulu, czyli stolicy stanu. Ze szczytu schodów do nieba rozciąga się zapierający dech w piersiach widok na zatokę Kani'oe. Nazwa konstrukcji brzmi bardzo majestatycznie, ale jest też nieprzypadkowa, bo Stairway to Heaven liczą sobie aż trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa stopnie. Kiedy i dlaczego schody w ogóle powstały? W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na zlecenie Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych rozpoczęto budowę stacji radiowej Haiku. Był to ściśle tajny obiekt, który miał służyć do nadawania sygnałów radiowych dla okrętów marynarki wojennej pływających wówczas po całym Pacyfiku. Przypomnę, że dla Europy był to środek drugiej wojny światowej, ale U S A przystąpiło do niej dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Aby transmitować tak silny sygnał, wojsko potrzebowało nadajnika o większej mocy niż ta, jaką umożliwiała ówczesna technologia lamp próżniowych. Zdecydowano się zatem na alternator Alexandersona, czyli ogromne urządzenie zdolne do generowania silnych sygnałów radiowych o niskiej częstotliwości. Sprzęt wymagał jednak bardzo długiej anteny, stąd też taka decyzja. Radiostacja została uruchomiona w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Po wojnie w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku schody do nieba zostały przekazane piechocie morskiej. Następnie Straż Przybrzeżna U S A przekształciła radiostację w system nawigacyjny Omega. W połowie lat pięćdziesiątych drewniane schody zastąpiono metalowymi, tym samym powstała konstrukcja, jaką znamy do dziś. W latach siedemdziesiątych służby zezwoliły ludności cywilnej na korzystanie z drabiny Haiku. Lokalni mieszkańcy i turyści niezbyt długo mogli nacieszyć się tą atrakcją. Szlak został bowiem oficjalnie zamknięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Jedną z przyczyn miało być to, że konstrukcja ucierpiała w wyniku ulewnych deszczy i burz. Nie brakowało natomiast chętnych na nielegalną wspinaczkę schodami do nieba. Przez lata pojawiały się różne pomysły, co zrobić z konstrukcją. Brano pod uwagę wykorzystanie ich przez publiczne władze, jak i prywatnych inwestorów, którzy mogliby otworzyć Stairway to Heaven dla turystów, a wstęp byłby dodatkowo płatny. Wydawało się, że wielu miłośników wspinaczki byłoby skłonnych zapłacić za takie wyjątkowe doznanie. Mijały jednak kolejne lata, a nic się w tej kwestii nie zmieniało. W dwa tysiące trzecim roku w związku z planami ponownego otwarcia szlaku dla wszystkich przeprowadzono naprawy, których koszt wyniósł osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Środki te przekazało miasto Kaneohe, na terenie którego położone są schody do nieba. Na początku dwa tysiące osiemnastego roku władze Honolulu oświadczyły jednak, że nie planują ponownego otwarcia schodów dla zwiedzających. Powołano się na obawy dotyczące odpowiedzialności za ewentualne wypadki oraz duże koszty konserwacji. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podjęto decyzję o rozbiórce schodów do nieba. Głównym powodem miało być to, że trudno było zapewnić odpowiednią infrastrukturę, taką jak parkingi czy hotele dla turystów. W pobliżu znajdowała się bowiem dzielnica mieszkalna i brakowało zwyczajnie przestrzeni, żeby powstały tam kolejne niezbędne budowle. Koszt usunięcia stalowej konstrukcji miał wynieść około jeden przecinek trzy miliona dolarów. Przyjaciele Schodów Haiku, czyli grupa wolontariuszy pragnąca zachować atrakcję, sprzeciwiła się tej decyzji. Podobno stowarzyszenie miało plan na rozwiązanie problematycznych kwestii. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze miasta ogłosiły, że do końca miesiąca rozpocznie się proces demontażu. Miał on potrwać mniej więcej pół roku. Koszt całej operacji wzrósł dwukrotnie, do kwoty dwa przecinek sześć miliona dolarów. Gdy ekipa rozpoczęła prace rozbiórkowe, ich działania zostały przerwane przez osoby, które zaczęły wchodzić na szlak. Część pewnie chciała uniemożliwić te działania, inni pragnęli skorzystać z ostatniej okazji, żeby wspiąć się po schodach do nieba. Na miejscu zdarzenia pojawiła się policja, która zaczęła wystawiać mandaty. Nie był to jednak koniec przeszkód. Wspomniana już wcześniej organizacja non-profit Przyjaciele Schodów Haiku złożyła bowiem pozew sądowy, domagając się uchylenia decyzji o rozbiórce stalowej konstrukcji. W lipcu dwa tysiące czwartego roku sąd apelacyjny wydał tymczasowy nakaz wstrzymania prac związanych z rozbiórką schodów, dopóki spór prawny nie zostanie zakończony. Pod koniec sierpnia i na początku września tego samego roku czternaście osób zostało aresztowanych za wejście na schody do nieba. Wszystkim aresztowanym postawiono zarzut wtargnięcia na teren prywatny, co jest wykroczeniem, za które grozi kara do trzydziestu dni więzienia. W momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, sytuacja wygląda tak, że niewielka część konstrukcji została już zdemontowana, ale większość schodów nadal istnieje. Sytuacja prawna nie jest do końca wyjaśniona i decyzja sądu dotycząca przerwania prac obowiązuje nadal.
Jestem ciekawy, jak ta sprawa się zakończy i ile to jeszcze potrwa. Kończąc wątek drabiny Haiku, dodam jeszcze, że w artykułach na temat sprawy Daylenna często podkreśla się, że schody do nieba były bardzo niebezpieczne. Według Wikipedii nigdy nie doszło tam natomiast do poważnych wypadków, nie było też ofiar wspinaczki. Z jednym wyjątkiem. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku piosenkarz i komik Fritz Hasenpusch zmarł na zawał serca podczas pokonywania kolejnych stopni drabiny. Ku mojemu zdziwieniu wpis na Wikipedii dotyczący schodów nie posiada żadnych informacji na temat zagadkowego zaginięcia Daylenna. W tym momencie wrócimy właśnie do naszej historii. Rankiem dwudziestego siódmego lutego Daylenn opuścił dom swojej babci i udał się na przystanek autobusowy. O siódmej osiemnaście nastolatek opublikował na Instagramie zdjęcie z podpisem And the hike begins, hashtag haiku, czyli i wspinaczka się zaczyna. Haiku to była lokalna nazwa schodów do nieba. Daylenn wysłał też rodzinie zdjęcia z tego zamkniętego szlaku. Aktywność na telefonie komórkowym ustała około godziny jedenastej. Od tamtej pory nie było żadnego kontaktu z chłopakiem. Mijały kolejne godziny i bliscy byli coraz bardziej zaniepokojeni. Nadszedł wieczór, a Daylenn nie wrócił do domu babci. Nie pojawił się także w rodzinnej miejscowości, ani nie dał żadnego znaku życia. Bliscy chłopaka zgłosili więc jego zaginięcie. Przeprowadzono szeroko zakrojone poszukiwania, w które zaangażowano straż pożarną, policję, psy tropiące, lokalnych wolontariuszy, operatorów dronów, a nawet marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych. Poszukiwania obejmowały zarówno działania lądowe, jak i powietrzne. Teren był jednak zdradliwy. Wąskie grzbiety, strome zbocza, błoto i śliskie korzenie. Nawet doświadczeni ratownicy mieli problemy z przeczesywaniem terenów w tych trudnych warunkach. trzeciego marca dwa tysiące piętnastego roku, czyli kilka dni po zaginięciu, dwóch turystów zgłosiło, że słyszało wołanie o pomoc, co skłoniło ekipę ratowniczą do przedłużenia poszukiwań do następnego dnia. Działania przerwano oficjalnie po południu czwartego marca. Mimo to rodzina Daylenna i lokalni wolontariusze nadal przeszukiwali góry w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu. Szwagierka zaginionego założyła zaś grupę na Facebooku, aby pozostać w kontakcie z osobami, które zainteresowały się sprawą. Wymieniano się tam informacjami związanymi z poszukiwaniami. Wszystkie te działania nie doprowadziły jednak do żadnego przełomu w tej sprawie.
W końcu jednak pojawiła się informacja, która zaszokowała wszystkich. Rodzina uważnie przeanalizowała zdjęcia przesłane przez Daylenna w dniu jego zaginięcia. Na jednym z nich bliscy dostrzegli niewyraźną postać mężczyzny w tle. To odkrycie skłoniło do spekulacji, że tajemnicza osoba z fotografii mogła śledzić Daylenna. Jeśli oglądacie na YouTube, to możecie teraz zobaczyć to zdjęcie na ekranie. Niestety nie znalazłem w internecie kopii w dobrej jakości. Próbowałem też korzystać z narzędzi poprawiających jakość zdjęcia, ale na niewiele się to zdało. Znalazłem natomiast fragment fotografii, który miał przedstawiać mężczyznę i dopiero tam zauważyłem faktycznie tajemniczą postać. Też wyświetlę to na ekranie. Podzielę się także przemyśleniami na temat tego wątku. W komentarzach widziałem wiele opinii użytkowników, według których mężczyzna o nieustalonej tożsamości wygląda, jakby załatwiał potrzebę fizjologiczną. Muszę przyznać, że faktycznie tak mogło być, tak to wygląda. Sporo osób twierdzi także, że w pobliżu widziały dziecko. Natomiast ja go osobiście na tej fotografii nie dostrzegam. Istnieje wiele rozważań na temat tego, czy Daylenn w ogóle zauważył mężczyznę i zrobił mu zdjęcie na takiej zasadzie jak na przykład dwie dziewczynki z Delphi w Indianie, które nagrały swojego mordercę. Jest to słynna sprawa sprzed kilku lat, prawdopodobnie o niej kiedyś słyszeliście. Zwolennicy tej teorii podkreślają, że postać znajduje się mniej więcej na środku fotografii, a zazwyczaj to, co chcemy uchwycić na zdjęciu, pojawia się właśnie w centralnym punkcie. Mógł też to być zwykły przypadek. Daylenn mógł chcieć zrobić zdjęcie krajobrazu i nie zauważył, że w dole znajdował się w ogóle jakiś inny człowiek. Pamiętajmy, że był to zamknięty szlak, więc nastolatek mógł zakładać, że tego dnia nie spotka na schodach do nieba nikogo. Pojawiają się głosy, że mężczyzna nie miał żadnego plecaka czy torby, gdzie trzymałby na przykład picie lub jedzenie, co wydaje się podejrzane. Przede wszystkim myślę, że ten plecak mógł na przykład leżeć na ziemi i nie widać go na fotografii. W przypadku krótszej wędrówki mężczyzna mógł też uznać, że nie będzie on w ogóle potrzebny. Być może turysta nie planował, że wejdzie na samą górę. Dla wielu podejrzane jest przede wszystkim to, że tajemniczy nieznajomy nigdy nie zgłosił się na policję. Osobiście nie widzę w tym nic niezwykłego. Po pierwsze, mógł nigdy nawet nie usłyszeć o sprawie Daylenna, zwłaszcza jeśli był turystą i krótko po tym wydarzeniu wrócił do domu. O sprawie było pewnie dość głośno na Hawajach, ale nie zyskała ona rozgłosu w całych Stanach. Jeśli był to zagraniczny turysta, to mógł nawet nie wiedzieć o zaginięciu chłopaka z Hawajów. Druga kwestia to ewentualna obawa przed konsekwencjami zgłoszenia się na policję.
Po pierwsze, śledczy mogli go uznać za osobę podejrzaną, stąd już krótka droga do aresztowania, a nawet skazania w postępowaniu sądowym. Mężczyzna mógł oczywiście nie mieć żadnego związku ze sprawą, ale w historii amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości mieliśmy do czynienia z tysiącami przypadków, gdy niewinna osoba została skazana na karę pozbawienia wolności, a nawet karę śmierci. Wspinanie się po schodach do nieba było też nielegalne, więc zgłoszenie się na policję mogło się wiązać z karą za naruszenie tego zakazu. Jaki motyw miałby też taki sprawca? Najbardziej chyba sensowny wydaje się motyw rabunkowy. Rzekomy sprawca mógłby założyć, że Daylenn ma przy sobie jakiś dobry i drogi aparat fotograficzny, którym chciałby wykonać imponujące zdjęcia malowniczego krajobrazu. Innym takim przedmiotem wartościowym byłby smartfon. Dla mnie jest to jednak dość mocno naciągana teoria. Należy też w zasadzie wykluczyć możliwość porwania, bo trudno sobie wyobrazić, że ktoś zrobiłby to w warunkach górskich, bez dostępu do samochodu. Daylenn był także sprawnym i silnym młodym mężczyzną, z pewnością stawiałby opór. Należy też zadać sobie pytanie, kiedy miałby pojawić się pomysł, żeby zrobić coś złego Daylenowi. Czy mężczyzna wcześniej go śledził, na przykład zauważył go w autobusie i podążył jego tropem? A może podczas wspinaczki w jego głowie zrodził się jakiś diabelski plan? Przejdziemy teraz do drugiego obiecującego i niepokojącego zarazem tropu. Wiąże się on z użytkowniczką Reddita o niku D C Landry. Napisała ona długi komentarz pod jednym z postów poświęconych zaginięciu Daylenna. Zacytuję teraz treść tego komentarza, który przetłumaczyłem na język polski. Na ekranie możecie zobaczyć oryginał. Wiele osób myli informacje. Nigdy nie będę potrafiła opisać uczucia, jakie towarzyszyło mi, gdy usłyszałam ten krzyk. Sądząc po zdjęciach, turysta nawet nie dotarł do schodów. Wybrał drogę Moana Lua. Nie jestem stąd, więc tak naprawdę nie znam nazw grzbietów górskich. Mogę tylko starać się jak najlepiej wyjaśnić innym, dokąd poszliśmy i skąd go usłyszeliśmy. Rozpoczęliśmy wędrówkę szlakiem około sześć metrów od szlaku Kulana Ahane. Wędrowaliśmy około trzech godzin. Krzyczeliśmy do siebie, żeby upewnić się, że wszyscy są cali i zdrowi, bo byliśmy tak daleko od siebie. Wiatr ucichł na pół sekundy i usłyszeliśmy krzyk ratunku. Wstrząsnęło mną to tak bardzo, że musiałam usiąść, żeby zadzwonić pod numer dziewięćset jedenaście. Moi znajomi byli jakieś czterdzieści pięć metrów przede mną i nie wiedziałam, że oni też dzwonią pod numer dziewięćset jedenaście. Wszyscy pięcioro usłyszeliśmy to jednocześnie. Szliśmy szlakiem prosto, a głos dochodził z lewej strony. Dochodził z dołu. Nie wydawał się rozbrzmiewać echem, ani nie był bardzo odległy.
Przerażające jest to, że po około godzinie, gdy ratownicy zjawili się na miejscu, mój przyjaciel i ja byliśmy zdeterminowani, żeby dostać się na szczyt schodów, więc postanowiliśmy dalej nimi podążać, a pozostała trójka została tam, gdzie była. Kontynuując wędrówkę, słyszeliśmy, jak ratownicy na dole gwiżdżą i go wołają. Ponownie wiatr nieco ucichł i usłyszeliśmy: jestem na dole. Mój przyjaciel i ja zatrzymaliśmy się i zaczęliśmy krzyczeć za nim. To nie byli ratownicy. Głos był inny niż ich nawoływania. Natychmiast zadzwoniłam ponownie pod numer dziewięćset jedenaście. Zostaliśmy tam jeszcze przez godzinę, bez ruchu, próbując ponownie go nasłuchiwać. Wiatr był tak silny, a chmury zaczęły się gromadzić, że trudno było cokolwiek usłyszeć. Mój przyjaciel i ja, którzy usłyszeliśmy ten ostatni krzyk, wyruszamy jutro tą samą drogą, którą poszliśmy w poniedziałek. Trudno wyjaśnić, skąd pochodził głos, ani skąd go słyszeliśmy, dlatego aby go odnaleźć, wracamy jutro, kiedy skończę pracę o siódmej trzydzieści. Proszę, informujcie mnie na bieżąco. Oczywiście, jak zawsze w takich przypadkach podkreślę, że mamy do czynienia z komentarzem na forum internetowym. Każdy z nas mógł coś takiego napisać, co nie oznacza, że takie zdarzenie miało faktycznie miejsce. Reddit jest też znany z tego, że jest tam sporo internetowych trolli, ale myślę, że ten komentarz jest prawdziwy, choć oczywiście takiej pewności nie mamy. Nie wiadomo też, czy krzyk rzeczywiście należał do Daylenna, ale od tego momentu teoria o wypadku zyskała mocny argument. Chłopak mógł zboczyć z głównego szlaku i spróbować iść skrótem przez dolinę Moanalua. Teren tam jest zdradliwy, łatwo się poślizgnąć, a jeśli nastolatek spadł w dół, to ratownicy ani ewentualnie inni turyści mogli go nie zobaczyć ani nie usłyszeć. Na koniec spróbujmy się zastanowić, co dokładnie wydarzyło się feralnego dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Czy to możliwe, że niezidentyfikowany mężczyzna był odpowiedzialny za śmierć Daylenna? Oczywiście jeśli założymy, że na tym zdjęciu faktycznie była to ludzka sylwetka, a nie tylko jakieś złudzenie. Osobiście uważam to za mało prawdopodobne, ale zwolenników tej teorii nie brakuje. Moim zdaniem doszło do nieszczęśliwego wypadku. Jeśli użytkowniczka Reddita napisała prawdę i rzeczywiście słyszała nawoływanie o pomoc w rejonie schodów do nieba, to najpewniej słyszała właśnie Daylenna. Wypadki w górach to żadna nowość. Tysiące osób traci w ten sposób życie i to nie musi być wcale wspinaczka na Mount Everest czy K dwa. Czasem wystarczy jeden fałszywy krok, żeby doszło do tragedii. Zastanawiam się jeszcze, czy osoby, które skontaktowały się z policją trzeciego Marca, to byli właśnie użytkownicy z Reddita. W komentarzu mowa o poniedziałku, prawdopodobnie chodziło o drugiego marca. W tym poście w zasadzie pojawiły się dwa komentarze. Ja przytoczyłem ten dłuższy i on jest datowany na piątego marca, a ten krótszy pochodził z poprzedniego dnia, czyli czwartego marca. Myślę, że to mogły być te same osoby, ale nie jest to do końca wyjaśnione w źródłach. Pewne jest to, że od zaginięcia Daylenna minęło ponad dziesięć lat, a do dziś nie wiemy tak naprawdę, co przydarzyło się nastolatkowi. Myślę, że stracił on życie, ale jego zwłok nigdy nie odnaleziono. Mam nadzieję, że kiedyś bliscy odkryją prawdę. To byłoby wszystko, co chciałem opowiedzieć o tej historii. Na koniec polecam wam inny odcinek, który nagrałem o sprawie z Hawajów. Chodzi o zagadkowe zaginięcie Piotra Drabika. Pod wieloma względami jest to podobna sprawa, również z ciekawą teorią spiskową. Przede wszystkim sama postać Piotra Drabika była bardzo barwna. Link możecie zobaczyć na ekranie. Ja tymczasem dziękuję za wysłuchanie podcastu do końca. Trzymajcie się i do usłyszenia.